Witajcie wszyscy. Dzisiaj kolejne łyki fonetyki. A mianowicie dzisiaj, pozostając w kręgu ostrzeżeń, czy też jakichś alarmów, spróbujemy rozpoznać, w jaki sposób możemy odróżnić takie zwykłe ostrzeżenia od ostrzeżenia nagłego, od ostrzeżenia takiego alarmowego. Do tego doskonałym narzędziem jest intonacja i za chwilę o tym sobie chwilkę porozmawiamy. Jak może pamiętamy, do tej pory mówiliśmy o tonach statycznych i kinetycznych. Mówiliśmy bardziej o tonach niskich, czyli mówiliśmy o tonach typu low fall, low rise, fall rise oraz rise fall, które były w różnych kontekstach do różnych rzeczy używane. Tutaj natomiast przy wyrażaniu ostrzeżenia, zwłaszcza w trybie nagłym, alarmowym, będziemy używali tonu wysokiego opadającego, to znaczy high fall. I tutaj jest podobieństwo pomiędzy językiem polskim i wieloma innymi językami, w których dokładnie tak samo wyraża się pewną ekscytację, nagłość, alarmowość danej sytuacji. I mamy tutaj careful. I to jest oczywiście nagłe. Natomiast careful albo careful to jest takie zwykłe, czyli ton wysoki opadający pokazuje nam stopień zagrożenia albo intensywność naszego ostrzeżenia. No to przećwiczmy sobie to przez chwilę.
Five three. Pronunciation and intonation. Look and listen. Which of these is a sudden warning? A.
Careful.
B.
Careful.
Listen. Don't speak. Say which of the following pairs are urgent-sounding sudden warnings. one A.
Take care.
B.
Take care.
two A.
Watch out!
B.
Watch out.
three A.
Mind!
B.
Mind.
four A.
Look out!
B.
Look out!
five A.
Be careful!
B.
Be careful.
A więc, jak widzimy, jest to dość sytuacja podobna do języka polskiego, w którym high fall, czyli ton wysoki opadający, występuje w bardzo podobnych kontekstach. Także to dla nas nie będzie żadnym problemem, aby to opanować i ewentualnie stosować we właściwych kontekstach. Moi kochani, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszonka. Pa, pa.